W takim stopniu możemy podziękować ważną odznaką Województwa Śląskiego swojej renomie marce dla osób wyjątkowych, które pracują dla regionu i bardzo się cieszę, że tak wielu nagrodzonych. Wielki szacunek i ukłony ze strony Urzędu Marszałkowskiego dla pracowników służby zdrowia, dla lekarzy, dla pielęgniarek, dla osób pracujących na różnych szczeblach, bo tych szpitali mamy bardzo, bardzo dużo w regionie. To są tysiące, tysiące bohaterów.
Cała służba zdrowia jest najbardziej właśnie zasłużona w tym zmaganiu się z zagrożeniem epidemicznym. Społeczeństwo powinno doceniać pracę służby zdrowia i kiedy społeczeństwo potrafi podziękować, to to jest znakomita także motywacja do dalszej pracy, dalszego poświęcenia.
Ja tą nagrodę dedykuję, tak jak powiedziałem, wszystkim pracownikom Urzędu Marszałkowskiego, wszystkim szpitalom, które nadzorujemy, bo to jest wyróżnienie dla całego samorządu województwa śląskiego. Jestem przekonany, że za 2-3 lata śląskie szpitale naprawdę będą fantastycznie wyposażone. Cieszymy się, że nas doceniono i tak traktuję to wyróżnienie i tą odznakę.